Witam w modelarskim poradniku. Dzisiejszy film dedykuję nieco bardziej zaawansowanym modelarzom, którzy wykonali już jakieś proste konstrukcje i zamierzają wbudować nieco większy model, a wtedy pojawia się problem, jak podzielić skrzydło, a następnie szybko i sprawnie połączyć go na lotnisku. Są oczywiście różne modelarskie pomysły, jak połączyć skrzydło. Ja dzisiaj pokażę w filmie, jak wykonać tuleję kartonową i połączenie wykonać na tak zwaną rurę, czyli rurka na przykład aluminiowa czy mosiężna, ale z reguły aluminiowa, która wprowadzona zostaje w kartonową tuleję i bardzo szybko i równo łączy nam skrzydło. Dziękuję bardzo za subskrypcję kanału, zachęcam do lajkowania, komentowania i zapraszam na film. Najprostsze połączenie skrzydeł realizowane jest na bagnety i może to być taki klocek bukowy wprowadzony na przykład w dopasowaną rurkę i jest to połączenie sztywne i wygodne. Można też oczywiście wprowadzić rurkę, czy to mosiężną, czy rurkę węglową, inną rurkę i to zapewni nam połączenie. Jedno jest w centropłacie albo skrzydło w skrzydło i takie połączenie na sztywny kołek, który wprowadzamy w jakąś tulejkę lub też bezpośrednio w otwory między żebrami. Jest to takie najprostsze połączenie bagnetowe, ale takie połączenie nie ma zbyt dużej wytrzymałości. W przypadku już większych rozpiętości, większych modeli, większych przekroi, zwłaszcza samych żeberek, konieczne jest połączenie na rurę, które jest po prostu dużo mocniejszym połączeniem. Takie połączenie na rurę wykonać można samemu, bo o ile w przypadku bagnetów łatwo jest nam dobrać średnicę kołka ze średnicą rurki i spasować te dwa elementy, żeby to się dało zsunąć i żeby to nie miało żadnego oczywiście luzu, o tyle z rurą już jest nieco gorzej. Ciężko jest spasować rurę w, rur-, w rurę, dlatego że są różne grubości ścianek, z reguły jakieś luzy się pojawiają i lepiej wtedy przygotować taką mm, tubę tak naprawdę, w którą rurę będzie można wprowadzić. I zaraz pokażę, jak to zrobić. Połączenie na rurę oczywiście jest bardzo popularne w zestawach. Najczęściej jakiś zestaw, wyciągamy model z kartonu, jest przygotowany fragment rury, który wprowadzamy w skrzydło, ale co jest w skrzydle? Otóż w skrzydle jest przygotowana, bardzo ciasno spasowana z danym elementem rurowym tuleja i to wtedy wszystko ze sobą bardzo dobrze pasuje. Ciasno wprowadzamy rurę w tą tuleję i skrzydła są zespolone. No, gorzej jak trzeba taki element przygotować samemu. Można takie tuleje przygotować, no najprostsza jest z kartonu. Żeby taką rurę Tubę właściwie, w którą rurę potem wprowadzimy, przygotować, należy zaopatrzyć się w karton. Najlepszy Bristol. Nie może to być karton z opakowań kartonowych, który ma jakąś swoją przestrzenną strukturę. Musi to być po prostu gruby pasek kartonu i musimy przygotować sobie kilka takich pasków, które będą stanowić pierwszy element nawojowy jakby na tej rurze. Ja tu mam przygotowany pasek z takiego właśnie Bristolu, sześć centymetrów. Przetnę go na nieco węższe paski, bo powinny to być, znaczy łatwiej nawinąć jest po prostu wąski pasek. Karton jest gruby, ale jednorodny. Zwracam uwagę na to, że to musi być absolutnie jednorodny. Dobrze, żeby miał taką gładką swoją strukturę, gdyż to będzie otulać naszą rurę. I jeżeli nie chcemy mieć na lotnisku kłopotów z jej wprowadzeniem, najlepiej, żeby ta powierzchnia była właśnie taką gładką, twardą powierzchnią. Ta jest nieco mniej, ta jest taka bardziej odprasowana. Ja przygotowuję dwa paski, gdyż potrzebuję około czterdziestu do czterdziestu dwóch centymetrów tulei na połączenie. No i teraz oczywiście ten element musimy lekko na krawędzi stołu wyokrąglić, aby dało się nawinąć go na rurę. Przejechałem po krawędzi stołu lekko po skosie, gdyż idea jest taka, abyśmy nawinęli to w ten sposób na naszą rurę, aby nie było szczelin pomiędzy jednym a drugim nawojem. A to wymaga poprowadzenia tego paska pod kątem. Oczywiście, gdyby był nieco cieńszy, łatwiej by się go nawijało, ale myślę, że te trzy centymetry, które tutaj przygotowałem na rurę piętnaście milimetrów, będzie w sam raz. I najgorzej jest zacząć, kiedy już zaczniemy i ustawi się ten kąt tak naprawdę prowadzenia tego nawoju. Nie będzie kłopotu, aby dalej ten karton nawinąć, bo po prostu krawędź będzie się ustawiać jedna przy drugiej. I dobrze jest przed rozpoczęciem początek sobie rury zawinąć taśmą klejącą. Już tego fragmentu oczywiście nie będziemy później sklejać, to jest taki element startowy. I to, co teraz najważniejsze tak naprawdę, to prowadzenie tego paska kartonowego dokładnie wzdłuż tego spojenia. Karton ma swoją grubość, myślę, że około gdzieś tam zero przecinek pięć zero sześć milimetra, a więc Łatwo udaje się tak przygotować ten pasek, tak go nawinąć, aby on został tutaj po prostu zsunięty jeden do drugiego i nie pojawiał się tutaj żaden rant. Znaczy nie może najść karton na karton, on musi być dowinięty do boku, jeden do drugiego. Im lepiej oczywiście przegniemy na krawędzi stołu sam pasek kartonowy, tym będzie nam łatwiej nawinąć. Wymaga to troszeczkę skupienia i precyzji, ale udaje się to bez problemu zrolować na rurze. Tak jest i mamy przygotowaną rurkę. Zwracam uwagę, że możemy to jeszcze popuścić teraz. Widać, że jest to ciasno nawijane, już właściwie karton sam się ułożył. Zastanawiam się teraz, czy będę jeszcze łączył, bo wygląda na to, że mi to wystarczy, prawie trzydzieści, dwadzieścia parę centymetrów. Wystarczy mi to na, na mój element. Także z dwóch pasków przygotuję w takim razie dwa niezależne elementy. Im krótszy jest element, tym łatwiej nam potem to będzie wysunąć. Także jeszcze raz, teraz już na gotowo. Zaklejam koniec kartonu na rurkę i prowadzę go spiralnie, na, na ciasno nawijając, robiąc taki nawój, tak aby tutaj ta krawędź praktycznie pokryła się i znikła nam ta szczelinka. I jest to bardzo ważne, aby tej szczeliny tutaj nie było, aby była ona jak najmniejsza, gdyż tak naprawdę ten element pierwszy nie będzie przyklejony do rury, a zostanie sklejony od zewnątrz. Zatem ten przekrój później, aby to nam się wszystko ładnie wsuwało, musi tu być nawinięty bardzo ciasno. Ta szczelinka praktycznie powinna nam tu zniknąć. Czyli taki nawój musimy wykonać. I teraz również końcówkę zabezpieczamy taśmą klejącą. Tak, i jest to element bazowy, że tak powiem, podstawa naszej rury, którą chcemy, naszej tuby, którą chcemy wykonać. Ja sobie jeszcze zmierzę. No, mam dwadzieścia, tak, tak naprawdę efektywny przekrój. Gdzieś będzie dwadzieścia osiem. W zupełności mi to wystarczy na, na jeden element w skrzydle. I tak muszę wykonać dwa, więc powtórzę tą operację dwukrotnie.
Jest to nawinięte ciasno. Minimalne tutaj ranty są wyczuwalne pod ręką, więc możemy je delikatnie przeszlifować, ale nie jest to konieczne. Natomiast tak czy inaczej troszeczkę zaktywujemy tą strukturę kartonu. Będzie nieco bardziej tutaj porowata. Ta śliska została od strony naszej aluminiowej rury, natomiast tą lekko przeszlifuję, wygładzę. I teraz ten fragment przygotowanej rury kartonowej owiniemy cieńszą warstwą papieru. Oczywiście klej do tapet może być zastosowany, może być też zastosowany klej wikolowy, lekko rozrzedzony. I po prostu owijamy ten fragment, który nas interesuje stąd dotąd. Owiniemy teraz cieńszym znacznie papierem, który będzie stanowił trzon tak naprawdę naszej rury montażowej. Do nawinięcia tego zasadniczego elementu, takiego usztywniającego naszą rurę, dobrze jest też zastosować grubszy karton, nie papier taki z drukarki, bo bardzo cienki i nie będzie miał swoich właściwości. Ja tu mam fragment jakiegoś starego kalendarza, który niestety jest polakierowany, więc nie jest to najlepsze do sklejania, ale zawsze możemy lekko przetrzeć papierem ściernym tą powierzchnię. Taki zmatowiony papier, który będzie się łatwiej kleił. Oczywiście musimy na... zrolować go na krawędzi stołu. Musi być na tyle cienki, aby było łatwo z niego ukształtować ciasną rurkę. Powinniśmy uzyskać grubość tak przynajmniej z półtora milimetra po nawinięciu, może nawet dwa, tak aby to miało element, żeby powstał z tego element sztywny, więc możemy tam pogłębiać to skręcenie tego papieru. To jest nasz element bazowy. Przygotowałem sobie szerokość taką, która umożliwi o nawinięcie. I możemy to sprawdzić, czy nam się to ładnie wszystko nawinie. I czym kleimy? No najlepszy może być tutaj oczywiście klej do tapet, bo jest po prostu bardzo tani. Zwykły glut taki na mące zrobiony. No ale ja mam jakąś resztkę starego pateksa, którą rozrzedzę dodatkowo wodą, żeby był płynny, łatwo się go dało rozprowadzić i żeby nam nie wyschnął za szybko, zanim zdążymy to oczywiście zrolować. Troszkę tego kleju, trzeba mieć oczywiście też przygotowany pędzel, nanieść na samą naszą, tą pierwszą bazową rurę, tak aby ona się troszkę tym klejem nasączyła i złapała nieco lepszą przyczepność.
Ten klej po prostu wniknie tutaj w tą strukturę, nasączy się, a zarazem nie powinien nam prze-, przejść jakby przez całą strukturę tego kartonu, aby nie skleił się do rury aluminiowej. Dlatego nanoszę go tutaj cienko pędzelkiem, de facto impregnując i zapewniając taką warstwę szczepną. To chwilę nam przeschnie, a w tym czasie rozprowadzimy klej po naszym kartonie do nawinięcia. Zwracam uwagę na dobre rozprowadzenie. Jest to proces dość brudny, ale na szczęście klej łatwo usunąć z rąk, więc nie będzie z tym kłopotu. Natomiast trzeba potem po sobie posprzątać, żeby nam się biurko nie kleiło. Ważne, żeby dobrze zacząć, czyli mniej więcej prostopadle ustawić do siebie te elementy i ciasno wykonywać samo nawinięcie. Oczywiście to będziemy widzieć, czy nam się krzywi, czy nam się sam rulon nie krzywi. Ale jeśli się dobrze zacznie, to nawinięcie nie stanowi problemu. Klej się tu będzie wyciskał. Możemy go tu jeszcze rozprowadzić. Chodzi o to, aby on tutaj dobrze nam szczelnie pokrył całą powierzchnię. Tak. I teraz również posłużymy się taśmą papierową, aby te elementy nam się nie odkręcały. Jak widać, karton nasączony klejem zmiękł bardzo, dał się ładnie ułożyć. No i nasz element jest przygotowany. I tak musi oczywiście sobie teraz wyschnąć, co potrwa kilka godzin, dlatego że klej rozrzedzony, wiadomo, będzie wiązał znacznie dłużej, ale za jakieś cztery godziny będziemy mogli spróbować rurę wyciągnąć ze środka i zostanie nam ta tuleja, o którą nam chodziło.
Na drugi dzień rurę zdjąłem z grzejnika, jest suchutka, ciepła, a to znaczy, że klej został z niej na pewno już w niej wysuszony i możemy spróbować ją zdjąć. No i teraz chwila prawdy, czy rura zsunie nam się z rurki. O, gładko, bez najmniejszego problemu rurka zjechała i mamy ją bardzo ciasno spasowaną, aż ją ciężko przesunąć. Wiadomo, że tu są jakieś może jeszcze pozostałości kleju, co może teraz hamować ten przesuw, ale praktycznie idealnie rurka nam zeszła. Natomiast, no cóż, rurka kartonowa, zwłaszcza z klejem, jest troszkę ciężka. Zaraz sprawdzimy, ile rurka waży. No to jest czterdzieści sześć gramów. czterdzieści sześć gramów i rurka ma tak naprawdę trzydzieści dwa centymetry. czterdzieści sześć gramów. No to mniej więcej półtora grama wychodzi na centymetr. Nie jest to dużo. Możemy zwłaszcza zrobić ją troszeczkę cieńszą. Możemy ją teraz lekko przyszlifować. Ja tu jeszcze zdejmę tą taśmę zabezpieczającą, która wtedy zabezpieczała przed odklejeniem. Możemy ją oczywiście lekko jeszcze przyszlifować. To wszystko są gramy, no ale tak mniej więcej zawsze to wychodzi około półtora grama na centymetr. Pytanie, jak długie musimy stosować te rurki, żeby potem e, tak naprawdę mieć pewność, że skrzydło jest dobrze połączone i że nie ma żadnych luzów. Z mojego doświadczenia około dwadzieścia centymetrów to jest taka wielkość, jako, jaka jest minimalna tak naprawdę, aby mieć możliwość zakotwienia rurki, czyli uchwycić ją na te dwadzieścia centymetrów, czyli to jest dokładnie tyle, czyli tyle musi zostać być o, wprowadzone, żeby to miało już jakąś nośność. No ale wiadomo, dwadzieścia centymetrów po stronie, nie wiem, centropłata, dwadzieścia po stronie e, skrzydła, no to już jest czterdzieści centymetrów, czyli te prawie pięćdziesiąt gramów trzeba liczyć, że dojdzie nam z uwagi na taki montaż. Ale jest to bardzo dobry montaż, bardzo sztywno, ciasno jest to spasowane w ten sposób i naprawdę siedzi. Takie skrzydło w ten sposób zamocowane, nie ma problemów, aby miało jakąkolwiek tendencję do luzów, do, do, do wypracowania tego elementu. To zostało zaklejone, jest sztywne, twarde, mocne. Może służyć wiele, wiele lat. Chodzi o to, żeby jak potem wprowadzamy w otwór w skrzydle, żeby to było absolutnie owalne. O, tak jak w tej chwili. Bardzo dobrze się to wkręci w przygotowane otwory w skrzydle i stanowi bardzo mocne i trwałe mocowanie skrzydła.